Dzień dobry, witam umiłowanych braci w Chrystusie naszym Królu Emanuelu, Ojcu naszym, Mateusz 23:9, Ojcem jest Chrystus Król. Jest teraz wybranie. O powołanie już 100 lat minęło i mamy 22 lata, jak jest wybranie. Czyli sami dobrze wiecie, bracia, że jest teraz jesień i Tesaloniczan, pierwszy Tesaloniczan, 5 rozdział, o powtórnym przyjściu Chrystusa Króla Ojca Emanuela. O czasach i porach, bracia, nie ma potrzeby do was pisać. No i to sami bardzo, bowiem dobrze wiecie, iż dzień Chrystusa przyjdzie jak złodziej w nocy. No i Izajasza 28 od 15 do 18 właśnie wszystkie religie zawarły ze śmiercią przymierze, posnęły w kłamstwie szatana, ale teraz te mądre dziewice panny się wybudzą. Mateusz 25 rozdział. Cały. No i na jedną godzinę można przyjść do pracy. Mateusz 20 rozdział i 12 werset. Bo świadkowie Jehowy, inne religie właśnie pracowały te 11 godzin, ale zapłatą jest jeden denar, czyli życie wieczne w Królestwie Chrystusowym. I im będzie zabrane królestwo, bo oni zapłatę otrzymali za życia, a trzeba pocierpieć troszkę dla prawdy, dla sprawiedliwości, bo Chrystus obejmuje królestwo. Księga Daniela 2:44. A wszystkie te mocarstwa, władza ma upaść, bo takie czasy nadeszły. Chrystus przyszedł w jego czasie w nocy o północy, 22 lata temu, objawienie 20 rozdział od 1 do 6. I czasy i pory dobrze wiemy. Drzewo figowe to jest to Izrael. Syjoniści teraz się odrodzili w 1948 roku i te pokolenie, co ma 72 lata, nie przeminie, aż te wszystkie proroctwa się spełnią. Czy teraz kamień, czyli Chrystus skała uderzy w nogi tego posąga, bez udziału rąk, to się cała ta władza diabła rozpadnie. Tylko spokój Boży Chrystusowy nas uratuje, Jego prawda, by ją głosić. No i praca na jedną godzinę. Chrystus czeka, żeby nawracać świadków Jehowy. Efezjan 5:14, bo świadkowie właśnie jako fałszywy prorok, Mateusz 7:15, jako owce wewnątrz wilkami drapieżnymi. Tamte panny niech będą dziewice, Mateusz 25 rozdział 5, 6 werset, one posnęły, pokłamane zostały. No i Chrystus ma prawo, wypełnieniem prawa jest Jego doskonała miłość w Jego prawdzie, w Jego sprawiedliwości. Jakuba 1, Jakuba 4:12, jeden prawodawca i sędzia. Chrystus ustanowił prawo miłości i łaski, zniósł prawo Mojżesza. Oko za oko, śmierć za śmierć, ale 10 przykazań nas obowiązuje. Hebrajczyków 8:10 mamy mieć w sercu przykazania. I Hebrajczyków 10:38 sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Podatki no trzeba płacić, nie ma Cezara, panowanie się kończy i czas na wybory. Jana 15 rozdział 16 werset. Chrystus wybiera. Poprzez waszą wiarę, Galacjan 3:2, Galacjan 3:14, Galacjan 3:27, jesteśmy synami Chrystusa Króla, z dziećmi Abrahama. Ojcem wiary Abraham, od niego się zaczęło, jako Abraham, Izaak, Jakub i jak gwiazdy na niebie piasek morza. Czyli Chrystus jest naszym Bogiem i chce dać nam serce mięsiste. Ezechiela 36, 27, 26, 27 i mieć tą właśnie doskonałą miłość Chrystusa. A cały świat się rządzi swoim bezprawiem i jest człowiek bezprawia. I my możemy dać świadectwo prawdzie teraz, bo oczywiście baranek, objawienie 17:14 zwycięży. Nad każdym mężczyzną jest baranek, czyli Król Chrystus, Ojciec Emanuel. I my jesteśmy nazwani od imienia Emanuela, czyli Bóg z nami. Rzymian 8 rozdział, czyli Emanuelici jesteśmy. Mamy Boga, który żyje, jest prawdziwym, żywym Bogiem, który zwyciężył ten świat i cała planeta Ziemi należy do Chrystusa Króla i do Jemu posłusznych 100%. On nie kłamie, On dotrzymuje słowa, Jego czas się spełnia, wypełnia. I my jesteśmy wszczepieni w Izraela. Rzymian 11 rozdział, Rzymian 2 rozdział 28, 29, by mieć obrzezane serce i służyć, tak jak Chrystus służył. Mateusz 20 rozdział od 25 do 28. Służyć w prawdzie, w miłości, w naśladowaniu. Tu na ziemi ma być sprawiedliwość, prawda i miłość. Na Syjonie w Słowie Bożym jest zbawienie. Izajasza 66, 8. Naród narodzi się. Jakuba 1,18. Ze Słowa Prawdy Chrystusowej Jana 6, 63. Błogosławię wszystkich braci i sióstr w Chrystusie, naszym Królu Ojcu Emanuelu.